Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Shakesa. Przypominam o łapkach, komentarzach, bo tego mniej ostatnio, moi drodzy, gildia się jako tako klaryzuje, no coś tam się z nią robi. Ja jeszcze nie dospany z rana, więc nie oczekujcie wysokich lotów słów. Mamy już 30% skarbca, 31 trenera, no i tutaj na uwagę zasługuje kilka rzeczy, mianowicie pierwsza, kolego sentyment, bardzo proszę podnosić skarbiec i trener, masz najwyższy level w gildii i masz kupę. Tutaj wchodzimy i podnosimy za pieniążki, żeby był procent, bo to nieładnie, nieładnie, nieładnie. I wszyscy, którzy tu kiepsko, o zobacz, kolega Marshall ma level niżej i ma 6-6. Więc nieładnie, ja tutaj obiecywałem, że nikogo nie będę kikał czy coś. Czy tutaj na przykład Pablito, no to też nie wygląda kolorowo. Jak niższe levele mają 4-4 czy 5-0. Ketchupo też za dobrze to nie wygląda. No moi drodzy, to służy wszystkim, więc no trzeba to podnosić. Trzeba to podnosić, czy cyk, który ma 0-0-0 jest nieaktywny jeden dzień. Ja tutaj mówiłem, że nie będziemy jakoś kikać nie wiadomo jak i nie wiadomo ile. Natomiast pierwsza osoba już poleciała za 3 dni offline'a. Jak komuś się nie chce, to tak jak mówię, no zróbcie komuś innemu miejsce, bo lista jest dość długa na Discordzie oczekujących. Cały czas też ludzie piszą. Więc jeżeli naprawdę zmuszacie się do tego, no to możecie spokojnie, z czystym sumieniem opuszczać gildię, jeżeli wam się nie podoba. Natomiast no, ja będę na coraz więcej rzeczy patrzył i zwracał uwagę, oczywiście w trybie totalnie luzackim, no natomiast no nie może ktoś powiedzieć, że na 31 levelu jak ma skarbiec i trener 00, to <clears throat> to jest wszystko w porządku, posiadając nieśmiertelkę. No to nie jest w porządku i to trzeba rzeczy takie naprawiać. To nie są super jakieś oczekiwania, że ja tu mówię, o każdy ma teraz mieć 50-50, bo jak nie to buta. Tylko kulturalne takie wspólne kulturalne granie, o tak bym to powiedział. Co tu się wydarzyło, moi drodzy, od wczoraj? Cześć, wpadłem dziś przypadkiem na twój film, gram trzeci dzień, fajnie. Oczywiście, jak wiecie, w większości nie czytam tych wiadomości, w większości nie odpisuję, tylko czyszczę z tego prostego powodu, że nie mam na to czasu, no i musicie to zrozumieć, no nie mogę siedzieć i odpisywać na wszystkie komentarze na YouTubie, być aktywny na Discordzie, odpisywać wam tutaj na PW w grze, bo ja będę tylko siedział i odpisywał. A nikt mi za to nie płaci, więc wybaczcie mi, że nie będę codziennie 12 godzin siedział przed komputerem, tylko odpisywał na wasze PW. No to jest nierealne, po prostu nierealne. Tutaj Light Simon napisał, aktualnie opłaca się robić cały czas najkrótsze misje, nie patrzymy zawsze najkrótsze. No i to jest taki jedna z uwag, które dostałem też pod ostatnimi filmami i drugą z uwag było kupować po jednym grzybku. No i teraz jeśli chodzi o wybór najkrótsze, czy nie patrzymy na exp, czy coś tam, no moi drodzy, Kiedyś tak było i nadal tak podejrzewam jest, że krótka misja ma x szansę na danie grzyba, a długa misja ma troszkę więcej x szansy na danie grzyba, więc w moim odczuciu przy robieniu trzech pasków powinno to się zazębić, a przy okazji nie tracimy expa. Mamy 14 grzybów na start, oczywiście z pierwszej misji zawsze dostaniemy grzyba, więc tutaj nie patrzymy na to. 14 za 4600, no jak ja mam takiej misji nie przyjąć, moi drodzy, i ten, więc generalnie statystycznie powinno nam się to zazębić i tragiczne te misje są. No i tu wybiorę najkrótszą, nie? Bo wszystkie są kupy, to jest najkrótsza też kupa, nie? 3 za 400, 7 <clears throat> za 1400, 3 za 900, no to tą weźmiemy. No i generalnie powinno to się zazębić. Co tutaj mamy? Zręczność, wytrzymałość. Jako gracz free to play nie opluwamy itemków. 7 za 2000, no to jest generalnie najkrótsza i na expa jest grzybek. Generalnie to jest najkrótsza i na expa. Jak widzicie, 14 za 4600, 10 za 4000, no to jest najkrótsza, tak? To jest najkrótsza, no więc to nie jest tak, że ja coś tu specjalnie też psuję, nie? Co my tu mamy? Wytrzymałość, szczęście, to troszeczkę słabiutko. 14 za 1900, 7 za 900, 3 za 300. Dobra, weźmy. I w międzyczasie możemy tutaj poopowiadać, co tutaj mamy. No tym bardziej zobaczcie, że niektórzy wytrzymują pół dnia po napisaniu, czy mogą do gildii dojść, a później się kasują, więc no jak ja bym takim zawodnikom odpisywał na 7 PW, bo później oni się rozpisują i piszą kolejne PW, bo to jest tak, że jak odpiszecie raz, to zaraz jest o, a fajnie, a to, to, a tamto, więc oczekują następnej odpowiedzi i jak nagle przestajecie odpisywać, to jest ty buraku, nie odpisujesz mi na PW, więc lepiej nie zaczynać, bo to tak zazwyczaj się kończy. Drugim pokażę wam Yeti walkę i opowiem o drugim komentarzu, który się pojawił pod odcinkiem, który akurat moim zdaniem jest nawet sensowny, bo ten z wyborem tych najkrótszych misji, tak jak mówię, generalnie powinno wam się to zazębić, czyli generalnie powinniście mieć statystycznie z krótkich i z długich odpowiednio taką samą liczbę zadań. No, tu Maciej już prawie nie żyje. Prawie nie żyje. No można by rzec, że nie żyje. O 7,5 tysiąca krytyk. Dobra, nice, nice. Więc generalnie można by powiedzieć, <clears throat> zobaczmy szkieleta wojownika, co tam nie siadło. Można powiedzieć, że to się wam powinno zazębić i powinniście z tych długich misji mieć większą szansę na tego grzyba niż z krótszych misji, więc powinno to wyjść na to samo. Natomiast drugi z maili jest dość, drugi z komentarzy jest dość interesujący i to jest ciekawe, żeby kupować po jednym grzybku. I to jest spoko, bo to wam daje szansę na mniejsze misje, które też mogą być na expa. Więc ten wariant możemy spokojnie zastosować i tutaj komentarz widza bardzo przydatny, czyli kupujemy po jednym <clears throat> Po jednym grzybku, żeby dawać sobie szansę na więcej krótszych misji. Widzicie, te bronie już dużo lepsze mogę mieć. Jest tutaj zręczność, inteligencja po 50 i 26 depsa więcej, 140 damage górny więcej. No potężnie, potężnie. Dzisiaj dostałem potkę na szczęście, więc zbieram sobie te poteczki. Mam już intę, mam już szczęście. Jak zbierzemy jeszcze wytrzymałość, to już będziemy w ogóle potowy gigant. Już nawet nie marzę o nieśmiertelności. Kupiłem czapkę, moi drodzy, sobie dzisiaj, inteligencja 37. Kupiłem sobie pasek, inteligencja 32. Na jeden z tych itemów wydałem jakiś jeden grzybek, bo miałem straszną kupę na sobie i stwierdziłem, że sobie tą kupę wymienię. No to też są kupy już. No to są itemy, które są z kategorii, no takie se trochę słabe. W ogóle wszystko nie, no ale dużo rzeczy mam takich se trochę słabych, nie? Nawet ten naszyjnik już nie jest jakiś taki już taki se dobry, nie? <laughs> 7 za 1200, 7 za 2600. No i moi drodzy, nie mogę wziąć misji za 3300, za 700. Muszę wziąć 7 za 2600. No nie. I dostałem grzyba, widzicie, w nagrodę za to, że nie oplułem porządnej misji. Plus 13 damage'u, dobry rozrzut, ale tylko z ręka. Nie. 14 za 3800, 10 za... <clears throat> No moi drodzy, no ja wiem, że to nie jest super najkrótsza misja. Ja o tym wiem. Ale tak już jest. 14 za 2200, zręczność, wytrzymałość 10 za 900, 14 za 2300. No to są wszystkie tragiczne misje. To są wszystkie tragiczne misje. I to tak tragiczne. Dobra, odbieramy plakat, bo na plakacie było zrób ileś tam misji, to sobie zrobiliśmy. Więc jest spoko. 5 za 700, 5 za 1900. No i wybieram najkrótszą, tak? No bo innych nie mam. 5 za 1900, tak? Więc generalnie ja te najkrótsze i tak, i tak często biorę. Ale jak widzicie, wypijamy jednego piwkora. 3 za 400, 7, 3 za 1100. Dobra. Jadymy, moi kochani, jadymy. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? W walkach nic ciekawego. Nic tutaj się nie wydarzyło więcej. Generalnie parcie mamy na level 25 jak najszybciej. To sobie zaczniemy budować jeszcze na odcineczku twierdzę. I tak jak mówiłem, ten odcinek, tak jak pisałem wczoraj na społeczności, ale chyba za wiele osób nie zauważyło, więc żeby jeszcze nie było niedomówień, ten odcinek już miał być tym tygodniowym odcinkiem dla wspierających. To w tym tygodniu jeszcze nie będzie. Od przyszłego tygodnia co najmniej jeden odcinek Shakesa będzie tylko i wyłącznie dostępny dla wspierających z YouTube'a albo z Twitcha, czyli subskrybentów z Twitcha albo wspierających dowolnego poziomu z YouTube'a, więc proszę tu nie opluwać, ale jak klikniecie sobie przycisk wesprzyj, to tam jest opisane, co na każdy poziom się należy.
I od pierwszego poziomu należy się jeden specjalny odcinek w tygodniu. I od przyszłego tygodnia ten jeden specjalny odcinek będzie się pojawiał. Także tu macie jeszcze farta, że ten odcinek wam się pojawił wszystkim, ale od przyszłego tygodnia już ten odcinek by się nie pojawił i będą specjalne odcinki. Zachęcam do wspierania, jeżeli wam się podoba seria, jeżeli chcecie pokazać, że chcecie to oglądać dalej, no to lepszej opcji nie ma. Te progi dolne nie są jakieś naprawdę nie wiadomo jakie. Z progu najwyższego już skorzystał Sharp i szykujemy się tutaj do nagrywania jakiegoś odcinka w stylu wojownik, 500 level wojownik miażdży konkurencję, bo Sharp będzie miał już wojownika na 500 levelu niedługo, więc będzie sztosiwy odcineczek. Najprawdopodobniej zobaczymy też, czy nie będzie tylko też dla wspierających, zobaczymy, <clears throat> bo to jest sztosiwy odcineczek, 500 level nie często się widuje na tubach, więc Sharp jako ten prestiżowy wspierator wybrał sobie już materiał, w jakim chce wziąć udział, bo najwyższy wspierający z YouTube'a ma udział w filmie na kanale, więc Sharp zaprezentuje swojego wojownika dzielnego <clears throat> u nas na kanale na YouTubie. Dobra, to już omówiłem, to już prosiłem o zmianę i to będę egzekwował i jak ktoś będzie o takie rzeczy robił, to wyrzucę. Dużo osób też pisze z wyższych leveli, tam 70, setny, coś tam, chce przyjść, pomóc, mam super rycerzy, mam coś tam i ja to szanuję. I ja to szanuję i ja dziękuję. Oczywiście ja to szanuję i nie odpisuję, jak zwykle, bo nie mam jak tego wszystkiego odpisywać. Natomiast ja to szanuję i szanuję to na przykład na odcinku w tej chwili, mówiąc, że dziękuję za taką pomoc. Natomiast no, w chwili obecnej jest, zaraz wam powiem, żeby nie oszukać, 13 4200. No to to będzie najlepsza misja. Daj grzybka, daj grzybka. Dziękuję. Kupuję i od razu tego grzybka wydajemy. No to jest uczciwe, moi drodzy, to jest uczciwe. 3 za 400, 7 za 2600. No to prawie najkrótsze wybieramy. Prawie najkrótsze, moi kochani. Wbijamy 25 level, wskakujemy od razu. Co tu się wydarzyło? Odblokowane twierdza, ok. Odblokowana maska kota. Jest ok. To jedziemy po kolei. Ciach, bach, koszty budowania twierdzy zbuduj, budujemy. Nie bierzemy udziału w ogóle w żadnych walkach, bo trzymamy pieniądza. Dobrze, że to nie jest live, bo już byście mnie obłupili, znając was, więc nie obłupicie mnie teraz. Mamy maskę kota. Jak to ona się prezentuje? Tak się prezentuje. Aha, czyli mogę nie mieć maski. Mogę mieć maskę misia, w której mam 39 tysięcy życia i 1500 depsa.
I mogę mieć 2000 depsa, 31 życia w kocie. Czyli ile życia tracę? Z misia 39 na kota 31? To dość sporo. Trochę depsa więcej, trochę tylko tracę healthu, ale mam uniki, moi kochani. Mam uniki. A co to znaczy, jak mam uniki? Że wchodzimy tutaj w tego szkieleta wojownika i sprawdzamy, co on sobą reprezentuje, jak ja mam uniki. Unik. No jest. Pierwszy unik i drugi blok. Jest drugi unik. No, ja mam uniki. No dobra, ale ten szkielet zdaje się mieć lepszego skilla do bloków niż mój druid do uników. Czyli standardowo, chociaż się to troszeczkę poprawiło, ale nie do końca. <clears throat> Teraz będzie ten decydujący moment, bo potrzebujemy ze 3-4 uników i nie spotkać żadnego bloku i będzie dobrze. O jest. Nie, no spoko. Nie, no spoko, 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 moi drodzy, wszystko spoko, nic się nie dzieje. Ale teraz jesteśmy sobie maską kota. Eye of the Tiger, no moi drodzy, jesteśmy w gildii Eye of the Tiger, nie możemy grać Eye of the Bear, musimy grać Eye of the Tiger. 3 za 400, 3 za 900, 10 za 3,5 tysiąca. W sumie powiem wam, że jakby to pomnożyć przez 3, to będzie prawie 3000, więc to nie jest jakaś duża strata expa, tu mogę to wziąć, bo to jest dość dobre, krótkie zadanie. Oczywiście dalej nie gramy areny, bo mam 200 golda i nie chcę tego stracić. Nic tutaj do kupienia super nie mam, mam jakąś potkę na szczęście, którą moglibyśmy sobie generalnie zarzucić na siebie. Taką słabiutką, to sobie zarzucimy na siebie. Zawsze to nam się ten krytyk przy kocie przyda. Nie będzie to jakaś super, super tragedy. Jak na razie wydaje mi się, że nie dostałem za dużo grzybów zawki, chociaż kilka padło. No i dobra, moi drodzy, klaserek, jak wiecie, dostałem. Jakoś mi się nie śpieszy, żeby go super wybijać, 11% jest wystarczająco. Broń mamy kupę, to wiem o tym. Tak jak już pokazywałem, jak pojawiają się o takie obrońki z plus 26, to tylko znaczy, że nasza broń jest już kupą. Na razie nie robimy żadnych ataków gildii, bo nie ma ku temu powodu. Oczywiście o wspieraniu YouTube'a to jeszcze Wam nagram odcineczek oddzielny taki z pokazaniem, co tam, gdzie kliknąć i co to daje. Pokażę Wam może nawet Discorda, jak wygląda, trochę się rozbudował obecnie. Serwer Minecrafta stoi, na którym sobie można pykać. Turniej szachowy jest na przykład, w którym bierze udział aż 15 osób chyba. I tłuką się codziennie, można sobie czy oglądać, czy brać udział od następnych tur ligowych, bo już do tej nie dołączę. Więc dzieje się tam coraz więcej na tym Discordzie, o dziwo. Wczoraj jeden z widzów dołączył właśnie wspierający i mówi: o kurczę, zdziwiłem się, bo myślałem, że tu prawie nikogo nie ma, a tu 60 czy ileś osób, praktycznie wszyscy aktywni.
Więc nie jest tak źle. Discord, jak ktoś pamięta Discordy dla subów z Twitcha dawne, no to troszeczkę inaczej wygląda. Dużo więcej rozbudowanych, dużo więcej drzewek, dużo czasu poświęciłem na to wszystko. No i o tyle jest fajnie zrobione, że jak klikacie jakiekolwiek wspieranie z YouTube'a, to po połączeniu YouTube'a z Discordem automatycznie w ciągu godziny łączy was z serwerem Discorda bez żadnej łaski. Nie ma tam wysyłania, proszenia o linki i tak dalej, po prostu samo was łączy. No dobra, my tutaj za 10 minut postawimy sobie twierdzę i będziemy sobie dalej budować. Ciężki mam los dzisiaj, powiem wam, z tymi arenami, bo wolałbym tego golda sobie trzymać troszeczkę i możliwe, że troszeczkę powinienem sobie tą awkę wstrzymać. No ale chcę tą awkę zrobić dla was na odcinku, żebyście widzieli, ile mam tych grzybów, zakręcić kołem i tak dalej, i tak dalej, chociaż kołem też powinienem na końcu kręcić, no bo ono będzie dawać mi surowce. 9 za 3000, surowce według chyba poziomu twierdzy, tak przynajmniej to kiedyś było, więc wolałbym też wbić najpierw twierdzę na jakiś poziom. Patrzcie, z dziurą pierwszy, ale siła, wytrzymałość. 3 za 600, 14 za 2 400, 10 za 2 300, 10 za 2 300, korzystamy z klepsydr. Jak mi się te klepsydry skończą, ile ich jeszcze mam? 33, jak mi się te klepsydry, moi kochani, skończą, to będą cienkie odcinki. <laughs> 9 za 1900, 9 za... No i wybieram najkrótsze, bo 9, tak. Nie mam grzyba, niestety. <clears throat> Nie dostałem grzyba, a wydaję grzyba. Smutne. 14 za... Uuu, baby, dlaczego to jest siła szczęścia i z dziurą? Jeju, jeju. No smuteczek. 14 za 4700, no to jest prawie najkrótsza misja, ale da grzyba, czuję to. Nie lubię was. 6 za 2200 to jest dobra misja. 6 za 2, no 3. Jakieś dziwne ułożone te misje. Mogłem wziąć tą 3-3 za... Była niewiele gorsza. Nie wiem, dlaczego jej nie wziąłem. Mógłbym ją wziąć. No teraz, no moi drodzy, no muszę, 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 wybaczcie. I nie dostanę grzyba, zostanę spaniszowany, że chcę expa. Zostanę spaniszowany. Mam rękawice z dziurami. Zręczność, inteligencja takie se. 3 za 800, 3 za 1100. Tutaj weźmiemy najkrótszą. Skrócimy ją też troszeczkę, ale za to jest grzybek. Nice. Lubimy grzybki. 2 za 400, 2 za 800, 2 za 200 z takim se itemem, no to 2 za 800 i jazda. To minutkę poczekamy. Zobaczymy, co się wydarzy. Locha nowego nie strzelimy, więc locha sobie strzelę po odcinku i w razie czego go zapiszę dla was. Mam nadzieję, że postawimy twierdzę jeszcze na odcinku. No problem jest w tym, że nie będziemy się tutaj arenować za bardzo i mam nadzieję, że zanim opublikuję odcinek, to się wyzbędę trochę tych pieniądzów.
Tak jak mówię, wolałbym też nie kręcić za bardzo, no bo tutaj zobaczcie, no to jeszcze tutaj to te koszty to są małe, jakieś tam 2 golda, coś tam 4 golda, nie, 7 golda. No ale to będzie rosło, a jeżeli ja chcę dzisiaj coś tam zbudować, to tego golda by się przydało troszeczkę mieć. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Mamy już 11 rycerzy. Jeju, jeju, jeju. Któż ma tyle rycerzy? Któż ma tyle rycerzy? Marszal ma 7 rycerzy i Nerelsiak ma 4. Haha, i to są nasi 11 rycerzy. Okej. Ale ci rycerze lada chwila będą rosnąć dość znacząco, ponieważ no jak każdy złapie twierdzę, to tych pierwszych kilku szybko urośnie i nagle 50 osób będzie miało po 5 i nagle będzie 250. Później będzie troszeczkę problem, żeby łapać tych wyższych rycerzy, no ale to zawsze w życiu tak bywa, że raz jest łatwiej, raz jest trudniej. Kończą mi się klepsydry, więc najprawdopodobniej przez kilka najbliższych odcinków będę sobie robił grzecznie aweczkę i nie będziemy jej robić całej na odcinku, żeby na przykład przy ciekawych eventach takich jak ten skracać ją w miarę całą na odcinku, żebyście widzieli efekty, nie? Czyli ile grzybów tu dostałem, jak będę miał 50 level, to ile epików z misji, ile golda i takie tam, nie? Więc jak będą jakieś eventy, to żebyście mieli wgląd, tak jak teraz, że znowu mnie gra oszukuje i nie dostaję fajnych grzybków. Mam nadzieję, że koło mnie uratuje. 10 za 2800. Możemy wziąć. Możemy wziąć, to nie jest jakieś super słabe. 3 za 400, 3 za 1200 możemy wziąć. Nie chcę już też każdego zadania, żebyście... Ja też biorę te długie, no bo wiecie... Klepsydry się zgadzają, nie? No bo lepiej skrócić dziesiątkę niż 3 trójki, nie? Także to też jest troszeczkę powód tego, że preferuję dobre, długie misje, bo mniej grzyba, mniej klepsydr mi na to idzie, nie? 34 wytrzymałości z dziurą zamiast inteligencji. Byłby fajny ten itemik, ale i tak na razie dziury nie zapcham, więc nie ma paniki. No i wszystkie są za 6 minut, wszystkie są 6-minutowe, więc jest ok. Pijemy przedostatniego grzybka. No, powiem wam szczerze, że tak 14 za 5600. Ubej. Powiem wam tak szczerze, że level 26, nice. Powiem wam tak szczerze, że troszkę liczyłem na więcej. Generalnie jesteśmy strasznie w plecy w grzybach na tym evencie. I to tak bardzo, bardzo. No. Liczyłem, że my się tutaj odbijemy od dna. 2 za 1000 milutko. Że odbijemy my się tutaj od dna w tych grzybach, a my dno osiągamy. A my dno osiągamy. I to dno dość szybko osiągamy. I to jest smutne. I to jest smutne, bo Dobre jest to, że na jutro jeszcze będziemy mieli 3 paski, nie? Więc na event zrobimy 3 paski i to jest dobre. To jest dobry news dla nas. Dobry, dobry news. Pytanie, czy na długo nam wystarczy. No jeszcze zostało nam koło do strollowania dzisiaj. Wydaje mi się, że jakoś nie będziemy dzisiaj się nawet i skupiać na tych surowcach z koła, więc wydaje mi się, że zakręcimy tym kołem na odcinku, żebyście mieli pełny, pełny widok. Oczywiście dla wszystkich, którzy grają, jeżeli planujecie budować tą twierdzę, planujecie jakieś tam różne budynki budować, nie wiem, jak to teraz się to koło skaluje, czy do levela, czy do poziomu twierdzy, czy do poziomu tych, nie pamiętam, jak to się teraz zmieniło. Natomiast zawsze kołem kręcicie na koniec dnia, jak już macie najwyższy level, najwyższe twierdze i budynki, które się wybudowały, najwyższe podziemia, budynki, które się wybudowały. Zawsze po prostu na koniec dnia kręcicie kołem i jak już wszystko inne macie zrobione i wiecie, że już nic się tutaj nie ulepszy, to kręcicie, nie? Bo nawet jeżeli brakuje wam do levela 100 expa i zostały wam na przykład na ataki na arenie, no to warto poczekać, bo zawsze z koła, jak macie level wyżej, to zawsze z koła jest szansa, że coś lepiej wam wypadnie. No i mamy ostatni grzybek i to jest smutne. 3 za 800, 14 za 3500, no to weźmy to 3 za 800, powiedzmy, że jest w porządku, ale i tak grzybka nie dało. Oh my god, 14 za 6000, przykro mi, moja droga gro, i grzyba nie dało. No i 2 za 900, 2 za 2700. No i czy da grzyba? Zobaczymy, czy da grzyba. No słabo stoimy tym kółkiem. My poczekamy tylko na twierdzę tą pierwszą, zanim zakręcimy kołem. Niech jakakolwiek będzie ta twierdza. Zanim zakręcimy. Niech nam nie daje już tego jeden kamienia, jeden drewna, bo już dramaty, ludzkie dramaty się wtedy dzieją. Generalnie jesteśmy masę grzybów w plecy i jest to smutne. Jak koło nas znowu stroluje, no to GG well played. Czuję, że jakie my tu mamy limity? 900, 300, dość spore. Więc jak nas znowu koło stroluje, no to GG well played na jutro mamy, bo z pierwszej dostaniemy 10, więc 10 będziemy mieli, ale to jest tyle. To jest tyle z radości, którą możemy uzyskać. My tutaj w oczekiwaniu na nasze zadanie. Tutaj jak widzę, chłopaki, pasta 13%, Felir 25%, no ten to siedzi, ja go zapraszać do gry na luzie to jest szkoda czasu, bo on po prostu od razu bierze telefon, klika dzień i noc, ale on gra na luzie, no po prostu. Ja się już nie daję bajtować, ja gram na luzie.
Nie mam zamiaru wbijać żadnego klasera, jak szalony dzik. Milionem ataków, mam co robić, wolę sobie pograć w baloniki, muszę nagrać jakiś odcinek, muszę coś na Discordzie i tak dalej, i tak dalej. No i muszę też coś prywatnie zrobić czasem, nie? Więc ja tutaj nie mam zamiaru uczestniczyć w jakich pościgach. I tak, i tak dobrze, że mam tych lucky coinsów trochę. No i nie dostaliśmy grzyba, 10. zadanie, 10. piwko poszło w Polskę. A nie dostaliśmy grzyba, mamy 9 grzybów, czekamy tą minutkę. Chyba że tu jakiś będzie prosty rywal. No jak widzicie, 41 level to nie są prości rywale, oni nas oskubią z pieniądza jak bączki. Zręczność 370, wytrzymałość 240. Czy ja mam zręczność 370, 240? No niby mam. Natomiast mam słabą broń i obawiam się, że ta broń może mnie kosztować porażkę. 370, 350 to za dużo. A co to jest? To jest paladyn, który ma... Aha, to jest taki paladyn pod zręczność. To ciekawe. To ciekawe, paladyn pod zręczność. 31 level, możemy z tym paladynem pod zręczność powinniśmy tutaj się zmierzyć. No dobra, przegramy to, ja to wiem, bo oczywiście nam uniki nie siądą, a my bijemy po 500, dokładnie. Tych uników troszkę za mało, no czy... No teraz się troszeczkę to odmieniło, ale to nasza broń jest po prostu, nasza broń ssie w tym momencie. I nasza broń, która ma już ileś tam leveli, po prostu ssie. No i straciliśmy 26 golda, widzicie, po to tylko, żebyście się podjarali na odcinku i żeby nie było, że minutę czekam na twierdzę. Zapłaciłem za to 26 golda. Mam nadzieję, że gawiedź uradowana, że straciłem tyle golda. Mam nadzieję, że trolle uśmiechnięte. I tak jak mówiłem, nie powinno się tego robić, bo właśnie tak to się kończy, więc dostaliście eksperyment na żywo. Dlaczego nie powinno się takich rzeczy robić? Właśnie dlatego, że jak zbieracie pieniążki, bo się będziecie budować w twierdzy, to arenę trzeba sobie na jakiś czas odpuścić i wrócić na nią, jak będziecie już goli i weseli, albo zbudujecie to, co chcecie zbudować. Za chwileczkę nam się skończy twierdzuchna. Hello. Twierdza na poziom drugi. Trzeba już mieć dużo drewna i dużo kamienia, więc my tutaj sobie budujemy chatę drwala. Niech się już nam zbiera, potem kwatery robotników i tak dalej. Będziemy sobie tutaj sporo budować. No ale teraz, tak jak mówię, koło fortuny. To jest nasza nadzieja dzisiaj na grzyby, bo misje nie dały za wiele. 17 złota, 2000 expa, 2000 expa, 17 złota, 1100 expa, 184 złota, 6 kamienia, 18 drewna, 18 drewna, 3 grzybki. Ok, po 10 próbach 3 grzybki.
Jest spoko, jest spoko, znowu expik, znowu złoto. Nawet mi się zrymowało. Po 16 próbach, po 17, po 18, po 19 i walę cię, głupie koło. Znowu tylko 3 grzybki z koła. Pies cię drapał, po prostu odechciewa mi się oglądać tych reklam za to, co to koło robi. To jest po prostu troll wyjęty z ucha, żeby nie powiedzieć jakiegoś innego, brzydszego narządu, który ma człowiek, bo można by użyć takiego słowa. Ale moi drodzy, ja rozumiem, jak was jeden dzień koło troluje, ja rozumiem, jak 2 dni was koło troluje, ale 5 czy 6 dni pod rząd, jak was koło troluje, to już tego nie rozumiem. Ale tak jak kiedyś robiłem odcinki, matematyka i shakes and fidget to są dwie rzeczy, które nie współgrają ze sobą. Statystyka nie współgra z shakes and fidget, rachunek prawdopodobieństwa nie współgra ze shakes and fidget. Tam są po prostu jakieś ukryte w kodzie rzeczy, które was mają wkurzać i tyle, i na tym to polega. Nie możecie za dużo dostać i tyle. Na jutro mam awkę i więcej nie mam. No. I będę sobie grał jeden pasek i tyle. I nie zmusi mnie troll koło do tego, żebym dał chociaż złotówkę tej grze. Nie ma takiej opcji. Więc nie ma nawet co tutaj liczyć. My jesteśmy po awce, pasta ile wbił, Feli 27 wbił, no my 26 z kawałkiem. Z tego co czytałem, Feli dostał znowu tam 12 czy ileś grzybów z koła. Walić Feliego. <laughs> No my nie dostaliśmy, no to nie no. Jak tak będę dostawał, to tak jak mówię, przestanę te reklamy oglądać, bo ja nie potrzebuję dostać 1000 expa, mam w nosie te 1000 expa, które mi nic nie daje, tak? No bo to musiałbym dostać 20 razy taki 1000 expa, żeby mi dał pół levela, to mam to w nosie. Więc ja tego nie potrzebuję. Więc jeżeli będziemy koło trollować, to przestanę oglądać reklamy i nie będę, gdzie Playa dostawała 1 eurocenta tygodniowo za moje reklamy. To takie mniej więcej stawki są i na tyle mniej więcej jestem w stanie się zgodzić, żeby wesprzeć tą produkcją. To i tego nie dostanie, bo ja przecież nie będę kręcił kołem po to, żeby dostawać kamień, nie? Bo po co mi ten kamień? No dobra, moi drodzy, poklikaliśmy sobie tu, wszystko sobie obejrzeliśmy. Przypominam o tym, żeby tu robić jakieś ulepszenia w gildii. No i to tyle. Pamiętajcie o łapkach, komentarzach. No i trzymajcie się, siemanko i pa pa!